Pewnie zastanawiacie się, jak ja do jasnej cholery znalazłem się w takim miejscu. No cóż, prawda jest taka, że wszedłem w biznesy z lokalsami. Ale okej, po kolei zacznijmy od samego początku.
Jak ci się Justyś podoba?
Yo no sé por qué mujer, que me pasó, me enamoré.
Czwarteczku, czwarteczku, co masz dla nas w woreczku? <laughs> Słoneczny czwartek. Uderzamy na kilka jakichś wysepek. Wykupiliśmy sobie taką lokalną wycieczkę. A, zobaczymy, czy będzie ok, ale już na starcie zapowiada się, że nie do końca. No ale spoko, może się jakby miło, miło nas to zaskoczy jednak. Na kilka wysepek, Fifi i tak dalej. Nie pamiętam ich nazw, bo te nazwy są tutaj naprawdę specyficzne. Nasz przewodnik ma na imię Po. Tak więc to już mówi, że tutaj nazwy są bardzo specyficzne. No ale spoko. Idziemy teraz na naszą łódeczkę. A widoki w drodze na łódkę, czy na stateczek, czy na to, czym będziemy płynąć, mamy następujące. Czyli to jest taka zatoka dla tych wszystkich firm, które wożą ludzi właśnie na różne wyspy. Tak to się, widzicie, przedstawia. No, całkiem spoko. Jest piękna pogoda. Kolejny bardzo duszny dzień. Siadamy na łódkę, zobaczcie, jak to wygląda. Zawodowo i profesjonalnie.
Mm. Y tú no es como otra tipa. Ese cuerpito es como una isla. Paraíso.
No i dopłynęliśmy, słuchajcie, na pierwszą wysepkę. Bambo chyba się nazywa, ale mogę się mylić. Piękna jest, słuchajcie, woda. Widoki na razie również, ale łódek jest tutaj strasznie, strasznie dużo, jak widzicie. Tak więc jest to miejsce bardzo oblegane przez ludzi. No dobra, damy radę. Zaraz sobie tutaj połazimy. Jest już Justynka.
Wyspa Bambusowa ma prawie sercowaty kształt, więc często jest odwiedzana przez zakochane pary. Mierzy siedemset metrów długości i sześćset metrów szerokości. Jej wnętrze pokryte jest bujną roślinnością z przewagą roślin z rodzaju rzewnia i bambusa. Na wyspie jest mały barek i toaleta, nie ma natomiast hotelu i tym podobnych udogodnień. Miejsce bardzo fajne na krótki odpoczynek czy popływanie w bardzo czystej wodzie. Oczywiście bardzo popularne, więc trzeba liczyć się z ogromnymi tłumami turystów.
Zobaczcie, jaka czysta woda tutaj jest. Po prostu totalnie przejrzysta. Tylko trzeba uważać, żeby się nie pośliznąć na tych kamieniach. Fajne są te skały wszystkie. Zobaczcie, z takimi muszelkami. A tutaj widzicie, leży sobie meduza, więc lepiej jej nie dotykać. A ich jest dużo na tutaj, na brzegu. A tutaj jest widoczna wyspa Koh Jung. Na nią niestety nie popłyniemy. Ale zobaczcie, jakie widoki. A ja sobie teraz stoję na takim fajnym monolicie. Ale słońce daje tutaj, powiem wam, ostro. Trzeba bardzo uważać.
Ech, snurkowanie, czyli pływanie w maseczce z rurką. Zdecydowanie nie dla mnie, ale kilka osób chyba miało niezłą frajdę.
Jesteśmy teraz na wyspie Phi Phi. Byliśmy na jedzeniu, ale w takich warunkach, że szkoda gadać. Eee, chyba jednak nie warto wykopywać takich wycieczek u lokalsów, eee, że gdzieś tam idziecie i widzicie jakąś budeczkę. Bo popłynęliśmy na tą pierwszą wyspę, potem popłynęliśmy ponurkować. No nie każdy chciał nurkować. Mogli zostawić ludzi na tej wyspie dłużej, a ci, którzy chcą nurkować, mogli popłynąć nurkować. No ale okej. A teraz przejechaliśmy na Phi Phi, ale zjeść, tak więc zobaczymy za chwilę, co się będzie działo. Czy cała nasza wizyta tutaj na Phi Phi to jest tylko po prostu po to, żeby zjeść. Nie rozumiemy tego. Zobaczymy, co będzie za chwilę. Za pół godziny. Uff, czas na coś zimnego do picia, bo tam, gdzie to jedzenie było, nawet nie mieli nic zimnego do picia, tylko ciepłe herbaty.
Yeah! Nice chill out!
Monkey Island też było, chociaż tylko na chwilę i niestety ze względu na obecność innych wycieczek nie można było zejść do wody jak te osoby, które widzieliście właśnie na ujęciach. Szkoda, to bardzo duży minus tej naszej, no, nietrafionej wycieczki.
To się nie dzieje. Naprawdę. Zobaczcie za moimi plecami, co tu się wydarza właśnie w tym momencie. Maya Bay, miejsce absolutnie genialne, bo pomiędzy takimi dwoma skałami, natomiast oczywiście urokliwe w sytuacji, w której nie byłoby tutaj turystów, bo ogólnie robi wrażenie, ale czuć trawę. Tylko słuchajcie, problem jest taki, że tu są takie tłumy. Oczywiście nie można mieć za złe tego ludziom. Każdy chce to zobaczyć, ale tłumy są tak straszne, że psują po prostu wszystko. Idzie się taką kładką jak na spacerniaku, w więzieniu jakimś. I po bokach są jakieś gatunki różnych roślin egzotycznych. Są tabliczki, ale nie można tego zobaczyć. Oj, sorry. Ja nie <laughs> można tego zobaczyć, bo tłum was napiera z tyłu. Tutaj jest ładny punkt widokowy. No ale widzicie, jak to wygląda, nie? Spróbujcie się tutaj wcisnąć, sobie selfiaczka zrobić. Nie ma szans. Przynajmniej się przejdziecie ze mną kawałeczek. Ludzie się patrzą na mnie, bo gadam do siebie. Nie wiedzą, że mam mikrofon przyczepiony do plecaka. Ale jest miejsce. Wow. Widzicie? Zejdziemy sobie na taką piękną plażę. Zobaczymy, jak tam jest. I trzeba się zwijać na stateczek, bo czasu jest bardzo, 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 bardzo mało. O, trzeba zdjąć? Nie można wchodzić w klapeczkach, więc zdejmujemy. No i już klapeczki zdjęte. I idziemy na najlepszą plażę. Zobaczcie, tu dziewczynom wcale nie jest gorąco. Szacunek dla nich ogromny. Muzułmanki to mają przejebane. No ale dobra, taka kultura, nie? Zobaczcie tutaj dziewczynę.
Zamaskowane. Plaża piękna, pełna pięknych widoków i pełna ludzi. Totalnie pełna ludzi. No ale chodźcie, wejdziemy sobie do wody, co? Justynka znalazła dobre miejsce. To trzymajcie kadr wyjątkowy, bo zaraz nas pewnie Chińczycy wypchną stąd. Albo Hindusi. Oni też są chamscy.
Chodź, przejdziemy sobie wodą, przejdziemy do kolejnego punktu widokowego.
Idziemy. Przejdziemy sobie wodą pomiędzy ludźmi, slalomem. Wszyscy robią zdjęcia, więc będziemy za chwilę na wszystkich zdjęciach. Tam jest bardzo ładne słońce i jest taka mikrojaskinia. Wszyscy sobie robią takie piękne, wiecie, zdjęcia, podskakują, pryskają wodą. Jest po prostu idealnie i wszyscy chcą znaleźć taki kadr, gdzie w tle nie ma nikogo. A potem napiszą na Instagramie, że byli na prywatnej plaży. Przyjechanie w takie miejsce to jest jakieś takie doświadczenie mocne. Zobaczcie, tu chłopaki też sobie znaleźli punkcik, w którym nikogo nie ma w tle i pyk! Leci fotka na Instagram. Ale słoneczko, zaraz zobaczycie. Popatrzcie. Czuję się teraz jak DiCaprio. Zobaczcie. Pięknie, nie? Zobaczcie, jakie sesje zdjęciowe tutaj odchodzą. Aparaty wielkie, biznes kwitnie. Zobaczcie tu. Typowa poza fotografa. No i już fakturka wystawiona. Patrzcie, jak fajnie. Pomimo tych ludzi ma to miejsce wciąż fajny urok. Czad. Naprawdę czad.
Stąpałem po tym samym piasku co Leonardo DiCaprio. Ilość kolorowych emotikonek, które cisną mi się na samą myśl o tym, jest nie do opisania. On był tu co prawda dwadzieścia cztery lata temu, ale jakieś ziarenko pewnie się uchowało.
No i już jesteśmy przy miejscu naszej zbiórki. Zobaczcie, ile tutaj jest ludzi. Niezła covidowa impreza. Więc będziemy się za chwilę pakować na stateczek i będziemy się zwijać do Krabi. Czyli będziemy już wracać. Gdzieś wam wrzucę, o tutaj na przykład ulotkę lub nazwę tego wyjazdu, żebyście z tego nie korzystali. Narzekam, nie? No ale, ale miejsce jest naprawdę świetne. Zobaczcie, jak bez ludzi. To jest naprawdę spoko. Mam wrażenie, że tych osób przybywa. Jak jakieś zebranie tutaj. Jest ich coraz, coraz, coraz więcej. Ta droga wygląda w ten sposób, że jest, widzicie, jedna główna ścieżka i tutaj jest taki fragment, którym iść się nie powinno. Natomiast niektórzy idą tym bokiem. Nasz przewodnik się wkurwił tutaj na dziewczyny i zrobił im niezły opierdol, że to jest brak szacunku do ludzi, że powinno się ludzi szanować i trzymać się normalnie swojej drogi, a nie na lewo ludzi wyprzedzać. Ma rację. W tym przypadku naprawdę ma rację. Zobaczcie, jakim pan nogi zaraz obmyje, jak w Biblii.
Yeah, boy!
A.
Żegnając się z wami, zapraszam na kolejny odcinek. Planujemy wybrać się na Błękitną Lagunę i do gorących źródeł. Do zobaczenia.
Spotkaliśmy przy okazji tą baletnicę z Łodzi, którą wam pokazałem przez chwilę. I ona sobie wszędzie tutaj selfie robi. Nie wiem, po co ja to nagrywam. Kogo to obchodzi.